Słuchajcie, chcielibyśmy pokazać Wam, jak można aktywnie spędzać czas, nie tylko w szkole i poza szkołą, że też można chodzić na różne treningi i zajmować się bardziej sportem, aniżeli siedzeniem w komputerze.
Judo to są, wiecie, rzuty, dźwignie, duszenia, podcięcia i trzymania.
To jest Beniamin. On startuje w
Dla mnie ten sport jest wspaniałym. Tu daje mi dużo satysfakcji w życiu, jak poza nim. Staram się ze wszystkich i może kiedyś uda mi się mieć czarny pas i uczyć inne osoby. Chciałabym najlepsza w swoim sporcie, ponad względem swoich możliwości.
Judo warto uprawiać chociażby dla rozwijania własnej wartości, a także dla rozwoju całego ciała i sprawności. No i ze względu na to, że judo jest tak szlachetnym sportem, że daje nam szacunek dla drugiej osoby, w tym wypadku dla naszego przeciwnika.